Hejka, robimy dalej. Postawiłem pilary i trochę ścianę. Ogólnie dużo myślałem, jak to ma wyglądać i w sumie nie jestem pewien nadal. Yy, dobra. Yy. Tak. Teraz gdzie te? O Jezu, spadłem. I wykopałem jeszcze łopatą tu, żeby były tam, no, różne rzeczy. Myślę, gdzie to dać. Chyba tutaj będzie najlepiej. Tak mi się wydaje. Takie pilary. Dobra. Może jakoś tak. Jak będzie. Um, no. I tak to będzie wyglądać. Dobra, to teraz może ścianę zrobimy dalej. O, no tak. To się trzymało na tym. Nie, zaraz, źle. Bo to nie jest cały blok, tylko schodek. Będę musiał wymyśleć, czy chcę, żeby to było niżej, miało na przykład może nawet parę pięter do trzech, czy zrobić tak, żeby to nie schodziło, było na tym poziomie i tyle. Ale nie wiem, chyba... Nie wiem, nie wiem w sumie co zrobić z tym. Pomyślimy. Hmm. Co teraz? Tak to średnio wygląda chyba. To jest jedyne, co mogę wymyśleć. A, no tak. A, bez sensu, że zeskoczyłem. Tak. I... Tak. Powiedzmy. Nie wiem, czy to dobrze wygląda. Może lepiej jakbym dał tu te pilary. Chyba tak zrobię.
Tu będzie tak. Wysoko. Może tak będzie lepiej. Mhm. Tutaj szło równo, dobra. A tutaj? A tutaj tak i tak. Starczy czy nie? Nie starczy. To biorę. A, mam zrobione, dobra, to dobrze. Teraz te schodki. Kurczę, trudno mi myśleć nad takimi skomplikowanymi designami. Dobra, to dajmy może tyle schodków. Będzie pewnie mało, a to zrobię jeszcze coś tam. Dobra, tyle może starczy. A. Jezus Maria. Jeszcze mnie zabije to. No serio. Jezus Maria. Co to za burza? O, o. Czy jest noc? Serio? Ty, serio jest noc. O cholera. No serio? Nie! Czemu go nie ma? O! Mój Boże! Jezus! Tak się chyba dzieje, jak konia trafi piorun. Mi się oczywiście udało. I co teraz? Trochę problem, szczerze. O. Ale lipa, szczerze. Mam nadzieję, że mnie ten piorun nie zabije. Muszę za niedługo piorunochron zrobić i tyle. Niech się trochę odleczę.
Zabiłbym ich i poszedłbym się przespać, żeby ta, y, ta noc ciężka mnie zachowa. Boże, co to za echo? Aha. O, o. <gasps> Nie! Jakim cudem? Lecz się, chłopie. Szkoda, że tu łóżka nie mam. Ale jaki niefart, no. I cały odcinek będzie o tym, że konie mnie chcą zabić. Pewnie po tym odcinku po prostu dokończę te ściany, filary i zacznę już tą cegłą jechać, nie wiem. Chyba że druga próba. Nie! Nie zginę. O, jasny worek. Trudno, odbuduję to, serio. Tam mam tyle dirta, że na luzie. O, w końcu, dobra, jeszcze może coś zdążę zrobić. Te schody. No i super, i mi powbijali strzały i jak to teraz będzie wyglądać? No super. Nie! Jeju, jakby mi wybuchł tutaj, to bym się bardzo zdenerwował, szczerze. O, cegła. Dobra, ja myślę, że jednak skończę ten odcinek i do następnego.